Bluza to wezmę z treningu, bo niedawno brałem.
To weź to sobie, jako czyste.
Całe.
No, bo to weź musicie jakoś leży.
Dobra, Dobra. Dziękuję bardzo. Pozdrowienia. Pozdrowienia ze słonecznej Turcji dzisiaj się udało.
Tak pracują fizjoterapeuci.
Masz jakiś sprzęcik? Pewnie, że mam. Paper.
MK. Okej, dzięki. MK. Nie to nagrywasz, tak?
Nie nagrywaj już.
Zobacz, tam jest jakiś
Co tu mamy? No zobacz, co przygotowane.
Jak to było wszystkie. Ma nagrane.
Słucham? Tak?
Ucięte, żeś mi nie ciął nowych znowu.
Ja lubię nowe ciąć.
Wiesz, ja też lubię nowe.
Sprawdzę, czy są.
Wiesz, to tak się źle kojarzy.
Sprawdzę, czy są optymalne.
No te są ładne.
Cześć Piotr.
Ja teraz nie nagrywaj.
Nie nagrywaj, no co ty, w hotelu jesteś.
Jak dziury zakładam, nie daję.
Ja buty rozwiązane. Ja nie jestem przygotowany na takie wyjście.
Nie, Kajtek widział dziurę, potwierdzi.
ale tutaj...
Widziałem, bardzo fajna dziura.
A jakby ktoś nie wiedział, to chodzi o to, że Krzyżu tam w jakimś treningu założył komuś dziurę, a was oczywiście nie było.
I kamera włączona.
Tak jak my czasem źle wykonujemy swoją robotę, tak samo.
Jestem, którą założyłem.
Dziureczkę? A on już też wie o co.
Szczęście wycięli.
No kurteczki, no bracie, Zejdziesz i będzie zimno.
Możemy jechać? Pamiętaj o tym. Jest jak brałeś kiedyś udział w jakimś konkursie takim, co się śpiewa?
Ja?
Od przedszkola do Opola? Czy jak to szło?
Nie.
Ja nie zdążył, ale...
Ja jedynie co brałem to na basenie sprinty. Pierwszy to mam, pierwszy to mam.
Fryzura jest gotowa, kupi?
Ale nie czuję się
Ale to wtedy wiedziałem, żeby do ciebie przyjść po żel, bo nie mam, skończył mi się.
Dobra.
Następnym meczem przyjdę.
Tak, ja będę tu wokoło. Jakby się coś paliło, to nie wiem, wiesz, krzyknij jakiś, nie wiem.
Nic się nie będzie paliło.
Możesz wysłać SOS.
Jedynie nasi zawodnicy będą się palić do gry.
O, no może.
Panie trenerze, proszę.
Dziękuję bardzo.
Czy ja zdążę?
Na tym drzewie jest budka, klikasz i on przyjeżdża po leceniu.
Tak, przycisk.
Aha!
Jak no.
No, fajnie. Co ty mówisz? I od razu jest, tak?
Tak.
A, ja myślałem, że to wiesz, że z hotelu to jest, że hotel ci to zamawia.
Podchodzisz do drzewa i gadasz do niego i masz taksówkę.
Ile?
To jest taki ich Uber.
Tomek chce.
Ja bo wycieczkę biorę do Antalii, jedziemy. Do zoo.